Byłbyś tak na tyle złośliwy, żeby to zrobić?
Dopuszczam 25 minut ciężkiego bicia. Bez klinczu. To dopuszczam.
Adrian Bartosiński parę dni przed galą XCB KSW 105, która nie wiemy, kiedy się odbędzie. Jak ty się z tym czujesz?
Średnio bym powiedział. Znaczy ja wiem.
<laughs> Nie no, bo w sobotę jest żałoba narodowa i jest ryzyko, że gala może być przeniesiona o jeden dzień w tą albo w tą stronę.
<laughs> A czemu ma się nie odbyć? Jeden dzień. Dłuższe ładowanie. Będę cięższy, będę większy.
No to dobrze, no zapytam o to, czy po tych programach, po tych nagrywkach na kulisach i tak dalej, emocje między wami, emocje przed tą walką ogólnie troszeczkę opadły?
Nie sądzę. Uważam, że nie.
Taki bardzo enigmatyczny dzisiaj jesteś.
Psycholog mi kazał się wyciszać. Ej, muszę oszczędzać energię, żeby Double Champ miał ciężej w klatce.
Czyli w czwartek będzie jeszcze gorzej, jak będziesz odwodniony.
Ale będzie bardzo ciężko w klatce. Dla Andrzeja.
To Wiktor Zalewski ma sporą konkurencję, jeżeli chodzi o teraz, wiesz, krótkie wypowiedzi w wywiadach.
A no, <laughs> jak na mnie krótkie. Ale zachowuję energię.
No właśnie.
To, co miałem powiedzieć, już powiedziałem, wiesz, teraz skupiam się tylko na walce. Także będą to jeden z nudniejszych moich wywiadów.
Jak wyglądały przygotowania?
Clinch przy wywiadzie.
Czy jest coś, na czym szczególnie się skupiłeś pod Andrzeja?
Obrona przed balachą, bo był u Mameda. Kurczę, no dużo rzeczy zmieniłem, dużo rozwinąłem, zobaczymy jak to wyjdzie na walce. Nie? Na razie jestem bardzo zadowolony z przygotowań, byłem w Stanach. Przygotowania były długie, bez kontuzji, czuję się bardzo dobrze, chyba dawno się tak nie czułem, więc myślę, że będzie dobrze.
A tak mówisz, wspomniałeś tego Mameda, myślisz, że to była zagrywka sportowa, czy bardziej psychologiczna, żeby ci pokazać, że patrz, z kim robiłem?
Na pewno sportowe. Myślę, że Mamed jest odzwierciedleniem mnie stylowo. <laughs> Myślę, że jesteśmy identyczni stylowo jak Mamed.
A ty jak zareagowałeś, jak to zobaczyłeś?
Nie. No jak miałem zareagować? Jakby to wiesz, jakby wiedziałem, po co to jest zrobione, nie?
Pierwsza myśl.
Śmiałem się. No bo jakby, wiesz, Mamed ze mną wygrał, ale żeby był podobny stylowo do mnie, no to bym rozumiał tą decyzję jak najbardziej. No może pojechał, wiesz, po prostu dowiedzieć się czegoś, jak się ze mną walczy. Chociaż Andrzej ze mną walczył dłużej niż... A nie, podobnie.
To też druga runda.
Podobnie, więc doświadczenie ze mną mają to samo, tylko Andrzej przegraną, Mamed wygraną.
Jest pytanie, w której rundzie chciałbyś skończyć Grzebyka?
Ej!
Szykuję się na twardą walkę, a jak ja się szykuję na twardą walkę, to zawsze kończy się szybko. Jak szykowałem się na szybkie, to były długie, więc jak szykuję się na długą, to będzie szybko.
A jaki masz rekord, jeżeli chodzi o wygraną?
Rekord o wygraną?
No, pierwsza runda to wiemy, ale minuty, sekundy, pamiętasz?
Najszybsza.
Która najszybsza w karierze?
No
To jest do zweryfikowania.
z Michałem Michalskim minuta 30.
Bo ze Szczepaniakiem było dłużej?
A nie, ze Szczepaniakiem minuta 17? Chyba tak.
Ja już googluję.
W KSW, bo poza KSW to chyba miałem 57 sekund albo minutę. Ale kurczę, nie chcę...
Artur Szczepaniak 1,47.
A, to długo.
Michał Michalski 1,53.
Ty, to szybko, to ja bym powiedział, że z Michalskim miałeś...
Ale poza miałeś jeszcze minuta 5.
A, to minuta 5 najszybsza, ale w KSW najszybsza minuta 47, no.
Z Winikiem. Tak.
A to puszczasz w ogóle taki scenariusz, że zobaczymy 25 minut wpychania w siatkę? Byłbyś tak na tyle złośliwy, żeby to zrobić?
Dopuszczam 25 minut ciężkiego bicia. Bez klinczu. To to dopuszczam.
I co, i grudzień Saladin Parnas?
Nie wiem.
No właśnie, ja chciałem o to zapytać.
Ja bym chciał.
Co w momencie, gdy Saladin przegra z Marianem, czy to będzie walka z Marianem? Jeśli Marian się zgodzi wziąć w ogóle walkę w wyższej kategorii.
<laughs> Ale czemu z Marianem?
No bo Marian walczy teraz z Parnasem i zakładając, że wygra...
No. Okej. Ma to sens. Tylko nie wiem, czy Marian będzie chciał.
No dlatego mówię, no.
Ale ma to jakiś sens, no.
Ja może dopytam o jeden z ostatnich programów, w których miałeś okazję wziąć udział. Mówię tutaj o nowości w Federacji KSW, czyli programie Oko w Oko, inaczej mówiąc face to face. Andrzej Grzebyk w dość negatywny sposób wypowiedział się o tym programie. Czy ty myślisz, że to na dłużej zagości tutaj w Federacji KSW i ci kibice sportowi przyjmą ten rodzaj programu?
Myślę, że ogólnie program jest ciekawy i można byłoby to zrobić ciekawiej.
Właśnie ja bym chciał zapytać o...
Myślę, że to jest dobre rozpoczęcie, o.
Ja bym chciał zapytać właśnie o...
Ale to jak wszystko, jak MMA, to wszystko musi ewoluować.
Ja chciałem właśnie zapytać o prowadzącego Oko w Oko, o Reda. Jak to wyglądało z waszego punktu? Bo ja
Wspaniały, świetny, lepiej się wybrać nie dało.
z punktu widza mojego to tak słabo się to oglądało.
Mi się podobało.
Nie no, ja nie wątpię, bo dużo też kibiców <laughs> dzwoniło z twojej strony.
Nikogo nie nasłałem, ale to prawda, dużo dzwoniło osób, no. Moja armia z Twittera, którego już nie mam 2 tygodnie.
Ale podobno z przyjacielem Andrzeja Grzebyka rozmawiałeś tutaj za kulisami. Co sobie tam powiedzieliście?
A ja powiedziałem mu parę swoich przemyśleń, które pewnie mu się nie podobały. <laughs>
Ale to była taka sympatyczna rozmowa? Czy taka szorstka męska przyjaźń?
Bardziej szorstka. Ale jeszcze przyjdzie czas, żeby miał bardziej szorstką.
No dobrze, no bo patrzę, że... O, bo podobno grubo było, ktoś pisze.
Nie, no nie doszło do rekoczynów. Ja powiedziałem swoje zdanie po prostu.
Okej, no to dobrze, no to czekamy w takim razie. Widzę, że nie wyciągniemy dzisiaj za wiele z siebie.
Ja mam wiotkie ręce niestety, jak biję, to tylko wtedy, jak mam uwiązane ręce. Znaczy to, że jak powiedział kiedyś klasyk, to, że zabiję, to wiem, tylko boję się, że złamę sobie rękę. <laughs>
No a potem Marek Wrzosek mówi, że rekonwalescencja długa bywa.
No właśnie, wiem, bo już miałem złamaną lewą, więc nie chciałem tego powtarzać.
Ja mam jeszcze pytanie o tą rolkę, bo słyniesz z tego, zresztą uwielbiamy te dwa same, Chłopaki nie płaczą, Killer wiadomo, Killer to jest film, który mogłem oglądać do końca życia, jakbym musiał wybrać jeden film, który oglądam do końca życia, ale tam jest błąd na końcu. Zobaczymy, co da się zrobić, tam tak nie ma, tam jest pomyślimy, co się stało?
<laughs>
No właśnie, nie mogliśmy przemycić pomyślimy, bo to by oznaczało jakąś furtkę dla Andrzeja.
No, przemyślane to było.
To było wszystko przemyślane, tam nie było błędu, bo tą scenę znam na pamięć. Tak musiało być, ale co prawda końcówka jest inna, tak.
Która walka, poza oczywiście twoją, Adrian, wywołuje w tobie jeszcze większe emocje, znaczy nie większe od twojej, tylko większe emocje na tej karcie walk?
No Marcin Krakowiak z Adamem Niedźwiedziem, mój klubowy kolega. No i moja kategoria cała w sumie, no. Michaliszyn, Igor Michaliszyn z Arturem. Kacper z Fleminasem, też dobra walka. Ogólnie mocne walki w mojej kategorii. Mocna ta kategoria. Dobre walki.
Mocna kategoria, ty chcesz mistrza z 7-0.
Powiedz mi pierwszych top 4 zawodników.
Ale której kategorii?
Mojej.
Ale rankingowo czy...
Tak.
No nie pamiętam, jak to po kolei lecą, no ale...
No już każdy walczyłeś, to o to chodzi, ja rozumiem.
No tak, no z każdym walczyły, no tak.
Ej, do tego dążę. <laughs>
Opowiedz jedną rzecz, bo Andrzeja o to pytaliśmy, on powiedział, że nie będzie żadnego problemu z limitem wagowym, no bo jeżeli gale są na piątek, to może spowodować jakieś problemy. Czy u ciebie nie będzie problemu, żeby zrobić 7-7-100?
Nie. Zawsze robię wagę, jakby.
Ale patrz, powiedziałeś top 4, bo piąty już chyba jest Muslim Tulszajew.
Dlatego powiedziałem top 4. No z Muslimem się nie biłem, no. No Muslim byłby ciekawy.
No to jeszcze jakaś furtka jest.
Igor. Tymek Łopaczyk też jest ciekawy. Jakby teraz przypieczętował jakieś ciekawe zwycięstwo. Zaraz Kacper może wskoczyć, się okazuje, jakby wygrał z Fleminasem. Także zaraz tu się, wiesz, góra rankingu troszkę przerotuje, nie? Jak zrobimy walkę, zawalczy Łopaczyk i Tulszajew, no to już będzie ciekawie. Tylko pytanie, czy ich nie zrzucą razem, no.
No.
Zobaczymy, czas pokaże.
Czas pokaże.
Szkoda, jakby ich rzucili razem, bo to zabicie potencjału dwóch mocnych rywali na topkę, bo oni się wyeliminują, nie?
A mogliby spokojnie być rozrzuceni z kimś z rankingu wyżej, nie? Żeby nie mieszać już tych samych nazwisk. A tak to już wyeliminują się na starcie, a są spokojni na to top, nie? 5.
No.
No szkoda.
Jeszcze jest młoda krew, drugi ze Szczepaniaków i Wiktor Zalewski, co prawda, obaj po przegranych, ale...
Jak wygrają jeszcze po jednej, kolejnej, te dwie, to wiesz, gdzieś się przebiją, wiesz jak to jest. Artur przegrał ze mną, potem przegrał też z Felminasem, a teraz już bije się, wygrał dwie z kolejnej. To jest MMA, wiesz, to nie jest boks, no. Porażka, potem dwie wygrane wysoko i <clears throat> nagle możesz znowu bić się o pas, nie?
No dobrze, no to chyba tyle od nas. Tu jeszcze Maciek Turski się czai, a fani pewnie też jeszcze czekają, więc co? Dziękujemy chyba. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, widzimy się na gali. Przepraszam, że wyciszony, ale uwierzcie mi, że to tylko zwiastuje dobrze, dobrze zwiastuje na walkę.
Nowość. To czekamy w takim razie.
Dzięki.
Dzięki.